Gospodarze, czyli Przedszkole Miejskie numer pięć, zaprezentowało się w tańcu polskim. Pozostali uczestnicy przeglądu przygotowali tańce innych narodów – Hiszpanii, Włoch, Grecji. Tegoroczne hasło przeglądu brzmi: Europejczycy to my. Przedszkolaki wiedzą już sporo o Unii Europejskiej. Sami również mają okazję podróżować.
Byłem w Paryżu i widziałem wieżę Eiffla. Byłem w Turcji, chyba no w Turcji i widziałem takiego kraba niebieskiego, ten najrzadszy gatunek, który już ma wyginąć.
Jechałam autobusem piętrowym. Jeszcze widziałam y, most na linach.
Krakowiaka w Polsce, w Rosji w Kazachstanie, a doktorów Anglii zegar Big Ben gra.
Przedszkolaki potrafią też zauważyć różnice między krajami Europy.
W całej Europie mówią po innych językach. Tam więcej ludzi wyrzuca śmieci do koszyka.
To już czternasta edycja przeglądu piosenek i tańców organizowanego przez Przedszkole Miejskie numer pięć. Główną nagrodą jest statuetka Juliankowego Słowika.
Przedszkole Miejskie numer pięć jest imienia Juliana Tuwima i jest wśród utworów Juliana Tuwima wiersz Słowik i walczymy o Juliankowego Słowika.
W tym przeglądzie nie było pokonanych. Wszystkie zespoły otrzymały statuetki oraz drobne upominki.